Witam serdecznie, z tej strony ponownie Konti, zapraszam na kolejny odcinek, już w tym przypadku ostatni, jeżeli chodzi o same akty, gdyż jesteśmy już w 10. akcie i będziemy zmierzać ku Kitawie, by skopać mu jego demoniczne dupsko. No i tyle drogą wstępu, lecimy dalej. Ostatnio udało się dobić 62, ubrałem Arborixa, tu więcej na razie nic nie zmieniałem, przygotowałem sobie Starkonże, ale jak zdejmę hełm, to tracę resy, więc na razie jeszcze bez tej Starkonży będziemy biegać. Jak skończę Kitajca, wtedy trzeba będzie się zastanowić nad jakimiś itemami już, żeby coś sensownie ubrać sobie pod właśnie te rezisty, nadrobić te brakujące resy.
You there! Exile!
No bo wiadomo, po Kitajcu stracę jeszcze dodatkowo 30 resów na wszystko, więc tym bardziej będę potrzebował tych resów znacznie więcej.
I am in need of your services once more. Help me!
Ale damy radę, lecimy i później będziemy się zastanawiać. Nie ma czasu do stracenia. Mamy dwa levele tylko do tyłu, więc standardowo trzymamy się nadal w tym przedziale, powiedzmy tak zwanych dopuszczonych leveli, żeby tego expa nie tracić. Także śmiało możemy lecieć. Myślę, że w okolicach 65 powinienem być przy Kitajcu. Tak coś czuję, bo tutaj w 10. akcie jest bardzo mało lokacji, które są obowiązkowe. Naprawdę jest dosłownie kilka, pięć, może sześć takich faktycznie lokacji, przez które no, trzeba przebiec i zajmuje to jakiś tam element czasowy. Nie jest to jakoś super długie, ale no mimo wszystko jednak takie kilka lokacji jest, które gdzieś tam trzeba delikatnie sobie pobłądzić. Bo się fajnie akurat layout nam trafi, to nie trzeba jakoś tutaj tracić zbyt wiele czasu. Pierwszą lokacją jest właśnie to, co przed chwilą przebiegliśmy, ten Cathedral Rooftop. Później kolejna sprawa jest Revenge Square. Możemy biec na dół, pokonać Vilentę, żeby dostać pasywkę. To jest sidequest również. Jeżeli chcemy jak najszybciej po prostu skończyć, od razu możemy do góry odbić. Z tym, że w sumie później tutaj waypointa nie będziemy mieć, więc jakbyśmy chcieli się wrócić do Vilenty, to musielibyśmy znowu lecieć przez ten dach. Wracamy do Control Blocksów, do lokacji, w której tak naprawdę zaczynamy piąty akt dopiero i idziemy od drugiej strony, jak możecie zauważyć, od tych schodków tutaj. Więc tak jakby trochę w odwrotną stronę idziemy w 10. akcie w stosunku do tego, co było w piątym. No po prostu zaczynamy od miejsca, w którym, tak powiem, kończymy pierwsze starcie z Kitawą, po tym jak nas Sin ratuje. To właśnie w tych dokach Oriath, z których przepływamy z powrotem do Rekla, do pierwszego aktu z Lili.
Tak to mniej więcej wygląda. No i co? No i Vilenta to nas czeka. Nie lubię osobiście tego bossa. Jest to kolejny boss, który ma fazy, których nie da się skipnąć. Niestety zbijamy mu część HP, on odskakuje, zaczyna latać i srać na nas z góry takimi wybuchającymi pociskami. Właśnie tymi. Przy okazji one dość dużo zadają, więc można się wywalić. Można się wywalić, jak taką całą salwę dostaniemy na twarz. No i niestety on tutaj sobie tak lata chwilę. Co po prostu sprawia, że marnujemy czas. No ale co zrobić? Znowu zaskakuje, znowu zbijamy mu trochę życia. I niestety znowu zaczyna latać. W międzyczasie respią nam potworki jakieś. No ale akurat spoko, że potworki są, bo możemy sobie przynajmniej flaszki nabić. No i kończymy Vilentę. Wracamy do miasta. <clears throat> Bierzemy nagrodę od Lani. Tu jest akurat inna nagroda i Book of Skill, o którym wspominałem, gdzie ja tu teraz idę. Ja sobie idę teraz w Bloodletting.
Don't ever.
No i dobra. No i w sumie flaszkę by można było ubrać. Wprawdzie nie mam flaszki na Immune to Bleeding, ale na razie mi się nie chce bawić. Wracamy waypointem do Control Blocksów. Wychodzimy sobie tutaj schodkami do góry. Jesteśmy z powrotem na Ravage Square. I idziemy sobie. Możemy iść w prawo, możemy iść w lewo, to jest obojętne. Chociaż wydaje mi się, że szybciej jest chyba w prawo. No i tutaj w prawo, jakbyśmy chcieli odbić, no to tam jest kolejny side quest, który nie pamiętam, pewnie da nam znowu respect pointy, ale tutaj pewności nie mam i lecimy do góry przed siebie. Oczywiście jak ktoś ma ochotę, ktoś gra pierwszy raz, to sobie pozwiedzać lokację, to polecam sobie tam pójść, zobaczyć, co trzeba zebrać, jak długo ten quest trwa, czy jest irytujący, czy nie. I na przyszłość będziecie już wiedzieć, czy wam się opłaca, czy nie. Spoko opcją jest też pozostawienie tych side questów na zasadzie takiej jak, mówię teraz ogólnie o side questach, nie tylko o tych tutaj. Tu mamy Ossuary, do którego również nie musimy się wybierać. Jeżeli chodzi o side questy, ich robienie to jest spoko opcją, jeżeli na przykład potrzebujemy trochę punktów w drzewku cofnąć, bo każdy side quest, który daje respect pointsy, daje ich dwa. Więc za jednego questa mamy dwa respect pointsy w tym przypadku, jeżeli byśmy chcieli na przykład, nie wiem, cofnąć sobie Ascendancy, zmienić Ascendancy albo jakieś punkty właśnie w tym mini drzewku klasy Ascendancy, no to tam jest wymagane 5 punktów, żeby cofnąć jeden.
Order is ephemeral. Chaos is the natural state of things.
5 respect pointsów jest wymagane, żeby cofnąć nam jeden punkt, więc jeżeli mamy na przykład już Uberlaba zrobionego, wszystkie 8 punktów rozdane i chcielibyśmy zmienić klasę, potrzebujemy 40 respect pointsów, czyli albo po prostu posiadanie bardzo dużej ilości tych respect pointów z aktów właśnie z questów, No albo po prostu drobne zainwestowanie w regrety, żeby sobie tych punktów móc cofnąć. Później biegniemy laba już, jak mamy rozdzielone wszystkie statystyki, znaczy wszystkie te punkty mamy cofnięte, nie rozdajemy tych punktów ponownie, robimy dowolnego laba, nawet normal może być. I wtedy możemy sobie zmienić z klasy Ascendancy na inną. No tak trochę off-top w sumie, no ale może ktoś nie wiedział, może ktoś wiedział, ale nie do końca jak. Więc to mniej więcej w ten sposób działa. No i lecimy dalej. Desecrated Chambers. Tu jest ta przyjemniejsza akurat wersja tego Templara. No i zaraz będzie 6.3, czyli dalej się trzymamy w tej puli dwóch poziomów. Nie jest źle. W tym odstępie może tych dwóch poziomów, a nie puli. Bo pula zabrzmiała dziwnie. No. No, mam mało HP, no 1700, nie ukrywajmy. W ogóle to Belly of the Beast sobie chciałem ubrać, tak szczerze powiedziawszy, bo mam na którejś postaci sześciolinkowe belly z białymi socketami bodajże, na tym moim chyba Berserkerze ostatnim, co grałem. Tam reskillowałem i w końcu wróciłem do klasycznego Frostblade Berserka. Nie, czy to był Cleave Berserk? Nie, Cleave Berserk, to nie grałem pod Frostblade, grałem tym Cleave'em, po prostu przerobiłem tego mojego Cleave Slayera na Cleave Berserka. No. Tak to było. I tam chyba mam tego Belly of the Beasta z białymi kolorami. Bardzo spoko. Sześciolink z białymi, taka tabula rasa, tylko Belly of the Beast, nie? Dodaje multum życia. Oj, umrę. No świetnie. Właśnie a propos posiadania flaszki na Immune to Bleeding. Cudownie, muszę napierdzielać przez całą mapę znowu. Bo Corrupted Blood miały mobki akurat. Niebieska paczka mobów. Miała Corrupted Blood, za każdego zabitego moba z tym modem dostajemy Corrupted Stacka. Jak nie mamy Immune to Bleed flaski albo jakiegokolwiek innego źródła, które nam zdejmuje bleeding, no to tak się to właśnie kończy. A że za późno zauważyłem, że nie mam tej flaszki. W trakcie już bycia bitym przez Corrupted Blood, to nawet nie zdążyłem zareagować, żeby sobie portal otworzyć. No i mamy kolejnego bossa, Avariusa, który wyglądał trochę inaczej. Mamy też tutaj towarzystwo, bo mój kot się do mnie dobiera. Życie zaraz się pojawi. O nie, poszedł. Stwierdził, że jednak nie będzie marnował czasu, bo się nim nie zainteresowałem, więc zapewne stwierdził, że nie ma sensu się tu bawić. Bierzemy Staff of Purity, Area of Dogs. No i tu już praktycznie zmierzamy do Kitawy. W tym momencie już praktycznie zmierzamy do Kitawy, szczerze mówiąc, po zabiciu Avariusa.
Innocence blesses your journey.
Wracamy się na Ravage Square.
I lecimy. Tu Innocence nam otwiera Kitava's Hornsy. Czy ja potrzebuję flaszki na manę? To jest ten Chaos Damage per second, dotrzymujemy, więc to mnie pewnie jeszcze bardziej zje. No i lecimy. Dwie ostatnie lokacje przed bossem. To nawet nie będę miał 6-5, coś czuję. Na 6-4 będę na Kitawie. Bo mam dopiero na niecałe 50%, a mam dwie lokacje do przebiegnięcia, więc tak mówię, będzie 64 na Kitajcu. Ale tak jak wspominałem wam we wcześniejszych odcinkach, najbardziej właśnie lubię biegać 9, 10, bo są, według mnie są najszybsze, już z tych końcowych oczywiście, z tej drugiej części gry, nie? No bo wiadomo, no, pierwszy akt jest chyba najszybszym aktem ogólnie, więc nie ma co się tutaj jakoś kłócić. W tym momencie mam 10 minut na liczniku, jeżeli chodzi o nagrywanie, i już jestem prawie przy Kitajcu, więc możecie sobie tutaj zauważyć, że faktycznie ten 10. akt jest mega krótki. No i tu już mam przejście do kolejnej lokacji. Jeszcze tak wyjdzie na to, że ja tego 6-4 nawet nie dobiję przed Kitawą, jak tak będę biegał i omijał tak dużo paczek mobów. Ja sobie tutaj D&D zapomniałem wrzucić. Prawdopodobieństwo, że ktoś coś napisze, jest niewielkie, no ale sklep mam zamknięty, więc nie będą ludzie pisać odnośnie zakupów. Także spoko, luz, malina, orzeszek. No, postaram się tu jakoś dobić, poszukać jakichś takich większych paczek mobów, żeby jednak postarać się dobić ten 6-4, to zawsze tam jakiś ten bleed damage multiplier sobie ogarnę. Dosięgnęła mnie ta nowa, czy Kitava's Herald mnie trafił? To jest pytanie. No, jakby jeszcze tak ze dwie takie większe blue paczki trafić, to bym dobił ten level. Rare moby niestety nie dają tego expa aż tak dużo, więc jeżeli jest coś twardego, to też się do końca nie opłaca zatrzymywać. Jeżeli nie jesteśmy w stanie bardzo szybko zabić takiego rare mobka, to się nie opłaca z tego względu, że z tego, co gdzieś tam kiedyś patrzyłem na tabelę expa, no to rzadkie moby dają chyba tylko jakąś niedużą część mniej od magicznych mobów. Dobra, bo jesteśmy już tutaj przy Kitawie i brakuje mi jakichś 4%. Czy jestem w stanie to dobić gdzieś tutaj? Wygląda na to, że nie, więc mówi się trudno. Niestety. No, ale to nie ma co płakać. Teraz nie gram pod bleed damage i tak. A to by mi dało 4% chyba.
I shall strike you down.
6% damage over time multiplier. Więc ten bleed tutaj by mi aż tak wiele nie zwiększył tych zadawanych obrażeń.
Co wam powiem, to wam powiem, ale ta muzyka jest tu po prostu świetna. Cała muzyka w PoE to jest po prostu jedna wielka miazga i szacunek dla Ormana. To jest po prostu, no, muzyka wgniata w fotel momentami, naprawdę. Zauważyłem sobie jedną rzecz w tym momencie. Szkoda, że praktycznie na końcu aktów, ale nie mam ustawionego Always Attack Without Moving na Blink Arrowku. Przez co postać mi czasami podchodzi zamiast skakać. No i widzicie, Kitajec schodzi całkiem przyjemnie. Nie jest to Uber DPS, który zabija na dwa hity, ale jest ogólnie spoko. Tak jak wspominałem, akt 10, najkrótszy z tych wszystkich aktów drugiej części. Czas nagrania 14 minut, a ja już praktycznie kończę go. Tu jest taki mały lifehack, jak on atakuje tym ogniem, to proponuję się wam tutaj schować do rogu. Jest, jak nie wiem, czy to jest jakiś bug, czy co, ale widzicie, tutaj nie płonę. Jedynie co to mnie ta podłoga biła. Jak się schowałem, jak on zieje tym ogniem na całą arenę, chować się do rogu. I on was nie bije wtedy. Nie wiem, czy tak miało być od samego początku, czy po prostu to był jakiś taki bug i już stwierdzili, że zostawią go. Ale no prawdopodobnie tam się kończy pole hitboxów tego ognia, więc co ja mówię, jak odpala wam ten ogień na całą arenę, pod koniec HP stajecie w rogu i czekacie, aż zniknie.
A new dawn arrives.
I tyle. Niecałe 15 minut, 10. akt skończony. <clears throat> Jest ok. Talk to Sin. Sin nam otwiera portal.
Remember, humanity needs us.
Idziemy do Oriath. No i jesteśmy w Oriath. Odbieramy od Lani dwie pasywki za pokonanie Kitajca i jesteśmy szczęśliwymi ludzikami w endgame'ie.
Always
Z wyjątkiem osób, które po raz pierwszy przechodzą akty lub po prostu zaczyna się nowa liga. Jest jeszcze epilog dodany. W 3.9 został dodany epilog, potem jak się pojawił Sirus, zmienił się cały endgame i tak dalej. Też został dodany epilog, tu jest kilka lokacji do przejścia też. No ale to już o tym wam tutaj nie będę gadał.
Dwie pasywki, dodajemy sobie Bleed Damage Over Time Multiplier Crimson Dance'a, możemy już w tym momencie dodać. No i to by było na tyle w tym materiale. Skończyłem akty, jeszcze jakieś laby, może jeszcze jakieś luźne granie, gdzieś tam ponagrywam jakieś takie luźne filmiki z ekspienia, bo też było takie pytanie, padło na czacie, znaczy na czacie, w jednym z filmów, czy to było pytanie, czy stwierdzenie, już nie pamiętam, żebym właśnie też nagrał jakieś mapki tą postacią, żeby ewentualnie pokazać, jak to sobie radzi na wczesnych mapkach. Więc możliwe, że się coś pojawi z tego typu. No i to by było chyba na tyle. Jeżeli wam się podoba, zostawcie łapkę standardowo dla zasięgów, komentarz, suba z dzwonkiem, jeżeli jeszcze nie zostawiliście, a chcecie być na bieżąco. Ktoś ma ochotę wesprzeć kanał, to proszę bardzo, ja wam nie bronię. Piątka miesięcznie, a wujek Kontus będzie szczęśliwy. Tak więc tyle ode mnie chyba. Nie wiem, czy coś miałem jeszcze powiedzieć. Zrobię wam ankietę pod tym filmem odnośnie tego, czy chcielibyście również zobaczyć taką samą, czy też podobną serię. Jeżeli chodzi o SSF, czyli bez trade'u, solo self-found i bez itemów do levelingu, bo właśnie były propozycje, żebym nagrał na SSF-ie, żebym nagrał bez levelingu. Padła też propozycja od Nomada, którego pozdrawiam również, czy bym nie nagrał takiego właśnie, takiej serii Maruderem. Chciał zobaczyć, jak Maruderem przechodzę. Więc zrobię wam ankietę i zobaczymy, co z tego będzie. Także wasza decyzja będzie tutaj respektowana. No i zobaczymy. Tylko oczywiście dodam też, że jakiś tam stosunek głosów na tak i na nie, żeby to miało ręce i nogi, bo na przykład jak dwie osoby wezmą... O, jest kotek, jest kotek. Jak dwie osoby zagłosują przykładowo, no to jest to taki, powiedzmy, średni wymiernik, wyznacznik, że tak powiem. O, cześć kotek. No chodź, chodź kotiełka, chodź, chodź, pokaż się już na koniec serii, na ostatnim akcie kotiełka się stęskniła i chciała się pokazać tutaj przed wami na ekranie. Tak więc, no żeby przynajmniej było tak, nie wiem, z 10-20 głosów w tej ankiecie, to wtedy da mi jakąś świadomość, mniejszą lub większą, że faktycznie to zainteresowanie jest, bo tak jak mówię, dwie osoby jak zagłosują, to nie daje mi to żadnego takiego zarysu sytuacji, czy faktycznie jest zainteresowanie, czy ja będę po prostu produkował się godzinami, a ludzie stwierdzą, nuda, po ciul to robisz. No, także dajcie znać przynajmniej tak z 10-20 głosów w tej ankiecie jakby było. To by było fajnie, wtedy będę miał zdecydowanie już taką jasność, czy ktoś chce oglądać, czy nie. Oczywiście jak będzie tam powiedzmy 15 na nie, a 5 na tak, no to wtedy też wiadomo, no, głosuje większość, nie? Żeby nie było. No ale tak jak mówię, zrobię ankietę, wrzucę pod tym filmem i no i do zobaczenia. Tyle, chyba długo. Krótki akt był, więc długo pogadałem na zakończeniu. Także miłego oglądania i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.